Siemanko. Wróciłem z rynku, ze Zgierza. O, pokażę, co kupiłem. Już przywiozłem. Ale mi głowa coś dzisiaj boli. Co kupiłem, co przywiozłem. Ostatnio mi kolega kupował chyba, nie wiem, 40. Tak, po 2,50. Nie, 20. 20. Jeszcze 10 musiałem dokupić, bo brakło, bo źle policzyłem. Słomę kupiłem. Widzicie, mógłbym wziąć stamtąd, ale troszkę co we worek. Lecytynę. Na cały rok mi starczy. Z oregano. Nigdy takiego dużego nie kupowałem, nie mam pojęcia, nigdy nie stosowałem. No Desmint, no to tam wiecie, co to jest. Worek kukurydzy. Worek DNS-ki. Tej, to jest bardzo taka bogata, to drobne nasiona i dwa worki dla krótkodziobów. Ale to powiem wam, że ja mam tutaj dla tych krótkodziobów w tej beczce. Nie wiem, czy tu wejdą dwa worki. Ta jest dobra, teraz tam gościu przywozi. O, to taka jest, nie? Ja sobie do beczek wsypuję. Później ja sam mieszankę robię, to nie, może wejdą te dwa. Tutaj to pszenicę mi kolega przyniesie. Tu niedługo będziemy robić już bardziej bogatą. Chociaż jeszcze jest zima, to ale niedługo te młode będą się kluły, to będę robił. I co ja tam, drobne nasiona, to wiecie, jak wyglądają. Te się tu muszę posprzątać, powynosić te boby. O, chyba się sparzyły, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. On tak kiwa. Wszystko porozsypywane. Co za dzik. Nie lubię takich dzikich. Tu naszykowane. Odrobaczę je. Te dwa. No ten mój jak teraz z nią, to też dostanie dawkę i ona drugą. Bo ja nie wiem. Już dostała na rzęsistki i ten, ale Jeszcze odrobaczymy, te wpuszczę. Te wpuszczę, te chyba się jeszcze nie sparowały. I te już wpuszczę, to już nie będę musiał tego oprzątać. Tu wsypiemy jeszcze ćwiartka jęczmienia wejdzie. Tu mam jeszcze kukurydzę. Tutaj chyba i tu jest kukurydzka. A drobne nasiona to są... O, jeszcze tu jest kukurydza i tu jest ten. Drobne nasiona to jest ten, o. Nie wiem, chyba też 7 dych za 70 czy... Bo to dawniej kupowałem, o. Lubię dawać te drobne nasionka. Sypniemy troszkę małym. No, nie mam pojemnika przy sobie, to sypniemy. O, parzą się. Wszystko gruka. W Zgierzu ludzi. O, zobaczcie, jak się parzą te krótkodzióbki. Ty ją pasz, a nie ją lejesz. W Zgierzu ludzi, wyjechać, wjechać. Jakaś masakra normalnie. Jeszcze mi jeden gościu wkurzył. Takie miał te. Takie biało, raczej czerwono-białe te. To były chyba te, no jak to? Maściuchy, tylko takie słabej klasy, ale fajne miały te ubarwienie. Bo takie pstrokate jak berlinki bez kapci. Dzióbki, on mówił, że krótkie, ale tam średnie dzióbki. Takie bobki, ale ubarwienie fajne. I takie simelki miał to też. Że 1000 zł mu za siwka, szeka. 1100 zł dawał, czy coś, nie chciał sprzedać. I do mnie, że tamto są tańsze. Mówię, kurde panie, mi nie zależy na pieniądzach, bo tak, a co pan masz za gołębie? Mówię, ja pierdzielę. I mi zaczął gadać. Z długimi dziobami to chuj nie gołębie. O, przepraszam za bluźnierstwo. Ja mówię, panie, szanuj pan wszystkie gołębie. Pocztowe też mają duży dziób i jasne składowe, i bociany, i widyny, i... Kurde, ludzie to są jacyś naprawdę dziwaki to. Już mnie tak zdenerwował, a tam te gołębie to wiecie, nie wyglądały tak jak te. Bo ja mówię, może być bób, jakiś kok, mieszaniec, ale żeby... No widzicie u mnie jak są, aż się świecą, a u niego w klatce to nieraz widzicie jak te szeki wyglądają. Dziuby mokre, woskówki, oczy popuchnięte i nastroszone pióra i on wielki hodowca się odezwał.
Mówię, ja tam szanuję każdą rasę, najbardziej zawsze powtarzam, że pocztowe mi się podobają. To są piękne pocztowe. No i co? No i byle był czysty. Jak jest czysty gołąb, to z każdej rasy. Widzicie ten newek, jaki jest czyściutki, ten polski. A nieraz po klatkach widzicie, jak te mewki wyglądają. O, zobaczcie, to samiczka jaka. Ona ma wadę, ale one są jak kartki gołębie. Czyściuteńkie, woskówki białe. A nie kuźwa lota, skrzydła poopuszczane i pogęziałe gołębie. Siedzą i foliami klatki pokręcane, bo zimno mu będzie, przeciąg i zdechnie czy coś. Zobaczcie u mnie jak przeciąg, nie przeciąg, zobaczcie jakie gołąbki, jak się świecą. Ja jak tam komuś zawsze wysyłam, to każdy mówi, jakie czyściutkie, aż pióra się. Nieważne, czy gołąb warty złotówkę, czy 5 zł, czy 1000 zł, czy 5000, bo gołąb za 1000 zł będzie wyglądał tragicznie. Nie? To o to chodzi. Za tysiaka można też gołębia zniszczyć. A tamte były ładne, bo taką fajną farbę. No, fajne, takie czerwone, <laughs> nakrapiane jak berlinki bez kapci. Ale tam, szkoda gadać. A i miał jeszcze na rynku takie fajne, może nie fajne wiedeńskie. To były wiedeńskie, a tam żaden mi się z nich nie podobał. Takie miał tam biało-czarne i ten, ale jeden zwrócił moją uwagę, wiecie jaki? Cały czerwony i nie był taki jak simlowaty czy coś, tylko miał normalnie czarne plamy. Na piersi pół skrzydła czarne, ale to takie czarne, nie? Jakbyś markerem pomalował. Cygan jakiś. I ja mówię, po czym to panu wyszło takie, bo zazwyczaj to takie, wiecie, jak wychodzą, to takie mazane, nie? O, wyobraźcie sobie tak jak ten motylek tu stoi i zamiast białej barwy to by miał czerwoną i takie czarne kropki. Nie takie przytłumione, tylko takie, no jakby to, pomieszane, tylko normalnie czarne place, takie fajnie. Stówę dasz i ten. I tak sobie pomyślałem do tej mojej wiedeńskiej, jakbym takiego jednego wpuścił, to by sobie tu po podwórku chodził, bo stuwa to dupy nie urywa, ale Zrobiłem kółko po tym rynku i tak sobie, bo on by fajnie tu wyglądał, zarąbiście, na mamkę to zarąbiście gołąb, no każdemu by się na pewno spodobał i w oko by się wpadł, ale tak później sobie pomyślałem, kurde, tam są same białe u tych wiedeńskich. Teraz jak ja tam wpuszczę takiego ciemnego gołębia, to on mi wszystkie samice będzie parzył. <laughs> Nie dość, że się nie chcą poparować te boby, to jeszcze i nie wziąłem. Wiedeńską sparzę z mewkiem, o z tym, co tu skrzydła pod ogonem ma i... No i tyle, no. No te sobie dziubią, trochę pogadałem, na rynku ludzi dużo, gołębi dużo. Nawet tamtych gołębi, jakichś pocztowych tego, to dużo tam było, tam ozdobnych to tam. Ale takich krótkich mewków było też sporo. Tylko że to brudne wszystko takie, wiecie. No ale dziwne, że te dwie krótkie mewki tu chodzą, jak one jajka mają. <laughs> Coś podejrzane. Muszę tam później zerknąć, czy tam są jeszcze te całe jaja, czy nie są. No tam chyba w półce siedziały. Muszę tam zaglądnąć, bo może już nie ma tam jajek. <laughs> Potuczone. No i tak to jest. Chciałem obrączki na pocztowe kupić z kartami, ale sprzedają tylko po 20 sztuk, a ja chciałem 4, bo na cholerę mi. Na cholerę mi więcej. Ja tam tego i tak nie będę ciągnął. Więc tych pocztowych, co tam tamte robią? Głodne. Ale zapach już jest taki w gołębniku. A tamten już półkę ma, bo już tam siedzą na dole. Coś tam w karmnikach jeszcze leży. Teraz jest chyba z 11, nie wiem. Przyjechałem, zjadłem śniadanie. O, sparzyły się, ganiają się na jaja. O. Jeszcze tego kapciatego muszę zobaczyć, bo może tamte poprzerzucam na te gołębniki, to... No mówię, ludzi dużo, gołębi dużo. Ludzie do par szukają. Ceny nie wiem, nie pytałem nawet. Ale mówię, niektóre ludzie to dziwolągi, to naprawdę.
Długie gołębie z długim, tylko krótkie. Jeszcze mówi, bo to były takie śmelki te. Jeszcze mówi, bo on to parzy białego szeka z tą. Pokazywał mi tam. Miał tam ze siwym i wychodzą simle i się cieszy, że takie simle. Na szerokiej głowie, bo tamten miał taką szeroką głowę. Ale to też, ale to już jest mieszaniec, nie? Szek to szek. O, pewnie się sparują. Kurde, muszę poprzerzucać te boby. Sypniemy tamtym też trochę drobnego, nie? Kurde, posprzątać tu wszystko, to posypywać. O 12 synek ma mecz. Jechać zobaczyć, jak tam grają. I tak tak ta niedziela zleci, nie? Te dziubią. I co? Mewków? Mewka nie, żółta weszła. No. Chyba na gniazdo. Nie wiem nawet, gdzie one tam to gniazdo mają. Muszę zobaczyć, bo jakoś tu wlezę. Wody świeżej nalać. O. Kolorowe. Te też się na jaja ganiają. Trzęsi szyjki. <laughs> Gdzie te mewki macie te jajka? Ziarno musicie zjeść. Mnie to nie interesuje. Pokażcie mi tu, pokażcie. Tu mają blawindry. Tu mają mewki te. A ty, mewuncia, masz chyba tu, bo tu wlazły. O, i tam jajko jest, czy nie ma jaja? O, jest. A mewek ma chyba tutaj. A tak, siedzi. Mewuncia siedzi na jajeczkach. No i ta zniosła nakrapiana. No i gitara tam. Jeszcze tu jedna mewka gdzieś powinna być może. Nie wiem, czy ją będzie widać. Czy nie będzie widać, czy gdzie ona tu siedzi? Nie wiem, tu siedzą blawindry. Nie ma jajek. A nie, tamta stara. O, jeszcze te muszą znieść. Widzicie, jakie u mnie dziubeczki, woskówki białe. O, gołąb to tak musi wyglądać, a nie... O, albo ten.
Kto się zna, to wie, że to jest klasowy gołąbek. Może nie jakiś tam super nadzwyczajny, bo ludzie mają naprawdę fajne te gołębie. Mewki polskie. Ech. Ale ten już nie jest najgorszy. Widzicie we wielkości jaka różnica. Tu malutki według tych. To jest w ogóle inna rasa, nie? No, już. Dobra, te niech sobie teges pochodzą. O, aż się prężą. Takie, no widzicie, jak wpuściłem, nie wiem, tego mewka falowego, jak on grukał. Muszą być witalne gołębie, a nie pogęziałe i bon krótki jest. Gościu się cieszy. A, wymyśliłem, wiecie co? To, zobaczcie, bo to tu ziarenka i widzicie, pod spodem tak rosną te ziarenka. Wymyśliłem, że im tu wezmę, sypnę pod to, to skiełkuję i zdejmę im jeden ruszcz, to będą sobie wyjadały tą zielonkę. <laughs> Ale to bliżej tak wiosny, nie? To tam fajnie będzie. No zobaczcie, jaśniaki. Dobra, taki film. Później nagram może te z bloku gołębie, zawiozę syna na mecz. No na mecz, no pojadę na mecz. Te poprząta się. I tyle, no. Zapach już jest super. No, a tu mam takie stare obrączki, to najwyżej starymi, albo kupię. Chciałem po nich po dwa młode wychować. No ale jak nie będzie, to w dupie nie będę płakał. Tych obrączek to jajek się wyrzuci najwyżej. No i się będzie podkładało, tylko boję się teraz pod nie podłożyć, bo jak ja je wypuszczę i uciekną te dwa samce, a ten, to mi się zmarnują, a tak to się pocztowy zmarnuje, a w dupie z pocztowym tam. Ale jak podłożę jasnego, czy coś fajniejszego pod to, to już będzie trochę szkoda, nie? <laughs> A tam dużo gołębi, to zawsze bym gdzieś tam miał do przełożenia. Dobra, idę. Wziąłem tabletkę na ból głowy, bo mówię, ta głowa mi tak aż rozwalała, nie wiem już od tego rynku, czy coś ludzi pełno, wjechać nie mogłem, bo to po ziarno to ja zawsze tam wjeżdżam, bo nie będę tego nosił. Słoma z owsa.
No i pod gniazda położy się te czarne, te i tak to jest. Dobra, narka. Miłej niedzieli wam życzę. I tyle, nie? O, ten z czerwonymi cechami chyba się sparzył tam z jakąś. Wągruka. Tam chodzi ten z Niemiec. A może tu jest jakaś z czerwonymi cechami jest? Dobrze, niech się tam sparzą. Narka, trzymajcie się.